Moja żona zdradziła mnie z moim przyrodnim bratem i zaszła z nim w ciążę. Kiedy poprosiłem ją o test na ojcostwo, usunęła dziecko. Wtedy powiedziałem o wszystkim jej rodzicom, którzy później odcięli ją od spadku. Mam trzydzieści cztery lata i od dwóch lat jestem żonaty z kobietą, którą kochałem i której ufałem bezgranicznie. Ona ma dwadzieścia dziewięć lat. Nasz związek przez długi czas wydawał się stabilny, dość zwyczajny, ale pełen ciepła. Poznaliśmy się wiele lat temu podczas wydarzenia firmowego. Przez kilka lat byliśmy po prostu przyjaciółmi, zanim oboje zdaliśmy sobie sprawę, że czujemy coś więcej. Zaczęliśmy się spotykać. Randkowaliśmy przez trzy lata, zanim jej się oświadczyłem, więc łącznie byliśmy razem prawie sześć lat. Ani w okresie narzeczeństwa, ani po ślubie nie mieliśmy żadnych poważnych komplikacji. Była piękna, mądra, opiekuńcza. W moich oczach była wzorową partnerką. Z mojej strony robiłem wszystko, by być dobrym mężem. Żyliśmy razem spokojnie i szczęśliwie. Około sześć miesięcy temu mój przyrodni brat Darren, który ma dwadzieścia osiem lat, został zwolniony z pracy. Zamiast szukać nowego zatrudnienia, postanowił zrobić sobie przerwę, podróżować i, jak sam to ujął, odnaleźć siebie. Darren od zawsze był nieprzewidywalny i impulsywny. Moi rodzice musieli bardzo się starać, by przekonać go, że warto pójść na studia i zdobyć wykształcenie. Zawsze miał w głowie szalone pomysły, które trzeba było tonować. Zwolniono go z pracy za to, że był pod wpływem alkoholu podczas spotkania firmowego, co mimo jego niechlubnej przeszłości było poważną sprawą. Tym razem obiecał, że rzuca picie. Przyznam, że bałem się, iż znów porzuci to w połowie drogi, ale ze względu na mojego ojca postanowiłem go wesprzeć. Moi rodzice rozwiedli się, gdy byłem dzieckiem. Ojciec ożenił się ponownie, gdy byłem nastolatkiem z matką Darrena. Kiedy Darren zapytał, czy może zamieszkać u nas przez kilka tygodni, bo chciał pozwiedzać Nowy Jork, nie wiedziałem, jak mu odmówić. Szczerze mówiąc, nie byłem przekonany, ale ojciec i macocha prosili, bym dał mu szansę. Zapytałem żonę, czy się zgadza, i powiedziała, że tak. Niechętnie się zgodziłem. Darren wprowadził się do nas dwa miesiące temu. Od początku postawiłem warunki, nie mógł przyprowadzać nikogo do mieszkania, a mimo że mógł wychodzić i wracać, kiedy chciał, jego obecność nie mogła zakłócać naszego snu. Ku mojemu zaskoczeniu zgodził się na wszystko. Przez pierwsze dni prawie nie wracał na noc. Zdarzało się, że wracał dopiero o siódmej rano, kiedy ja już szykowałem się do pracy. Poza tym był uprzejmy. Jadł z nami kolację, a nawet kilka razy coś dla nas ugotował. Muszę przyznać, byłem mile zaskoczony. To nie był ten sam Darren, którego znałem przez całe życie. W drugim tygodniu jego pobytu zaplanowaliśmy z żoną weekendowy wyjazd do Vegas. Miałem tam sprawy służbowe. Poprosiliśmy Darrena, by przypilnował mieszkania, aż wrócimy. Wszystko było uzgodnione. Niestety w czwartek wieczorem żona poczuła się źle.
Dostała ostrej grypy żołądkowej. Wyjazd był zaplanowany na piątkowy poranek. Mieliśmy nadzieję, że poczuje się lepiej i pojedzie, ale rano jej stan tylko się pogorszył. Nie była w stanie wstać z łóżka. Próbowałem przełożyć spotkania, ale było za późno. Musiałem jechać sam. Czułem się fatalnie, zostawiając ją w takim stanie, ale wiedziałem, że Darren będzie w domu, gdyby jej stan się pogorszył. Obiecał, że zostanie, będzie gotował, dopilnuje wszystkiego. Ja z kolei obiecałem, że wrócę w sobotę rano tak szybko, jak się da. Teraz, gdy na to patrzę, trudno mi uwierzyć, że nie przeczułem, co się wydarzy. Pojechałem sam do Vegas. Wróciłem następnego dnia. Żona czuła się już lepiej. Nie zwróciłem na to większej uwagi. Po tamtym weekendzie zauważyłem jednak, że Darren coraz częściej był w domu. Wcześniej codziennie wychodził, a teraz przez kilka dni nie ruszał się z miejsca. Zapytałem, czy wszystko w porządku, a on powiedział, że chce oszczędzać pieniądze. Nie analizowałem tego. Ale potem zaczęły dziać się rzeczy, które budziły mój niepokój. Pewnego dnia wróciłem z pracy i zastałem żonę już w domu. Podobno wzięła pół dnia wolnego z powodu bólu głowy. Nie poinformowała mnie. Innym razem wróciłem wcześniej, a Darren i moja żona weszli razem do mieszkania. Twierdzili, że spotkali się przed budynkiem. Może to był zbieg okoliczności, ale miałem złe przeczucia. Nigdy wcześniej nie wątpiłem w wierność mojej żony. Darren, mimo że bywał nieodpowiedzialny, nie wydawał mi się zdolny do czegoś takiego. Ale nie mogłem pozbyć się myśli, że coś jest nie tak. Wiedziałem, że nie mogę nikogo oskarżać bez dowodów. To mogłoby doprowadzić do katastrofy rodzinnej, której wolałem uniknąć. Postanowiłem więc działać ostrożnie. Zapytałem Darrena, jak długo zamierza u nas jeszcze mieszkać. Powiedziałem, że jego obecność była mile widziana, ale czas pomyśleć o dalszych krokach. Na szczęście zrozumiał a. Powiedział, że wyprowadzi się w ciągu tygodnia. Żona była wtedy w pokoju, ale nie powiedziała ani słowa. To milczenie mnie zaniepokoiło. Darren się wyprowadził. Starałem się nie wracać myślami do moich podejrzeń. Skupiłem się na małżeństwie. Chciałem wierzyć, że to tylko moje lęki. Że przesadzam. Po jego wyprowadzce wszystko wróciło do normy. Prawie uwierzyłem, że naprawdę byłem przewrażliwiony. I że nic złego się nie stało. Było mi wstyd, że mogłem pomyśleć o niej w tak negatywny sposób. Przecież przez te wszystkie lata była moją najbliższą osobą. Moją żoną. Moją partnerką. Moją rodziną. Ale potem coś się wydarzyło. Około dwa tygodnie temu dowiedzieliśmy się, że moja żona jest w ciąży. Dokładnie w drugim miesiącu. Pewnie już się domyślasz, dokąd to wszystko zmierza. Dwa miesiące temu Darren mieszkał z nami. Poczułem mdłości, kiedy o tym pomyślałem.
Pozwól, że dam ci trochę kontekstu. Jestem kilka lat starszy od mojej żony, jak już wspomniałem. Gdy skończyłem trzydzieści lat, byłem gotów ustatkować się i założyć rodzinę. Kiedy zaczęliśmy się spotykać, od razu wiedziałem, że to kobieta mojego życia i chciałem się z nią ożenić. Ale ona uważała, że jest jeszcze za młoda na dzieci i potrzebuje kilku lat, zanim podejmie ten krok. Uszanowałem jej decyzję, mimo że sam bardzo pragnąłem zostać ojcem. Uzgodniliśmy, że zaczniemy starać się o dziecko, gdy skończy trzydzieści lat, więc przez cały ten czas zawsze stosowaliśmy zabezpieczenie. Żona nie przyjmuje tabletek antykoncepcyjnych, ponieważ jej organizm źle reaguje na hormony. Zawsze nalegała, byśmy byli bardzo ostrożni i naprawdę zawsze stosowałem zabezpieczenie. Oczywiście w życiu zdarzają się wypadki, ale nie mogłem przestać myśleć, że coś tu jest nie tak. Termin tej ciąży był dla mnie wyjątkowo niepokojący. Powiedziała, że chce zatrzymać dziecko. Mówiła, że choć ciąża nie była planowana, to jest to coś dobrego i powinniśmy się cieszyć. Ja od dawna pragnąłem mieć dzieci, więc w innych okolicznościach byłbym w siódmym niebie. Ale zamiast radości czułem tylko wewnętrzną udrękę. Próbowałem wyglądać na szczęśliwego przy niej, ale nie pamiętam, żebym kiedykolwiek czuł się gorzej. Nie wiedziałem, co mam zrobić. Nie mogłem porozmawiać z żadnym z moich przyjaciół, bo bałem się oceny i osądu. A jednak nie potrafiłem pozbyć się tych czarnych myśli i złych przeczuć. Po tygodniu życia w emocjonalnym koszmarze zrozumiałem, że tak dłużej się nie da. Musiałem skonfrontować się z żoną. Wiedziałem, że to może być katastrofalne dla naszego małżeństwa i jeśli się mylę, może mi tego nigdy nie wybaczyć. Ale nie mogłem przestać myśleć o najgorszym. Sama myśl, że mogłaby być w ciąży z moim przyrodnim bratem, przyprawiała mnie o mdłości. Poszliśmy razem na pierwsze badania, pobrano jej krew i zrobiono kilka testów, ale ja czułem tylko pustkę i przygnębienie. Nie mogłem tego dłużej znosić, więc przygotowałem się na najgorsze i postanowiłem z nią porozmawiać. Około tydzień temu, przy kolacji, powiedziałem jej, że musimy porozmawiać o czymś bardzo ważnym. Chciała wiedzieć od razu, o co chodzi. Byłem przerażony, ale starałem się być maksymalnie bezpośredni. Powiedziałem, że przepraszam, że tak się czuję, ale muszę zapytać, czy to na pewno moje dziecko. Zamarła. Jej twarz całkowicie poczerwieniała i zaczęła na mnie krzyczeć, że jestem potworem, skoro oskarżam ją o coś takiego. Krzyczała, że zawsze była mi wierna i nie wierzy, że mogłem w ogóle pomyśleć inaczej. Zapytała, skąd mi się to wszystko wzięło. Odpowiedziałem, że to po prostu zbyt duży zbieg okoliczności, że jest w drugim miesiącu ciąży, akurat dwa miesiące po tym, jak Darren się wyprowadził. To jeszcze bardziej ją rozjuszyło. Zaczęła krzyczeć jeszcze głośniej.
Widziałem, że sytuacja wymyka się spod kontroli, więc starałem się ją uspokoić i poprosiłem, by mnie wysłuchała. Wyjaśniłem, że życie z tymi wątpliwościami jest dla mnie bardzo bolesne i naprawdę wolałbym ich nie mieć. Opowiedziałem jej o rzeczach, które mnie zaniepokoiły, gdy Darren z nami mieszkał i które sprawiły, że poczułem, że coś jest nie w porządku. Zaczęła się uspokajać. Powiedziała, że rozumie moje wątpliwości, ale muszę jej zaufać i wierzyć w nasze małżeństwo. Czułem się podle, ale powiedziałem jej, że gdyby to było takie proste, już dawno wyrzuciłbym te myśli z głowy. Starałem się. I jeśli naprawdę nie ma się czego obawiać, chciałbym zrobić test na ojcostwo, kiedy dziecko się urodzi. Przeprosiłem ją i powiedziałem, że wiem, jak trudne to musi być dla niej, ale muszę mieć pewność dla własnego spokoju. Nie oczekiwałem, że przyjmie to ze spokojem i bez emocji, ale jej reakcja była dosłownie obłędna. Jeśli wcześniej była zdenerwowana, to sama wzmianka o teście na ojcostwo doprowadziła ją do furii. Powiedziała, że jestem okrutny i że nie wierzy, iż zmuszam ją do czegoś tak upokarzającego przez moje szalone podejrzenia. Starałem się zachować spokój, ale widząc, jak bardzo się temu sprzeciwia, zacząłem mieć jeszcze większe wątpliwości. I zacząłem się złościć. Powiedziałem jej, że to ultimatum. Albo zgadza się na test, albo nie widzę dla nas przyszłości. To trochę ją ostudziło. Powiedziała, że potrzebuje czasu do namysłu. Tego wieczoru spaliśmy w osobnych pokojach. Następnego ranka nie powiedzieliśmy do siebie ani słowa. Wyszliśmy do pracy jak obcy ludzie. Cały dzień myślałem tylko o tym, co się wydarzyło. W głowie odtwarzałem najgorsze możliwe scenariusze. Reszta tygodnia wyglądała podobnie. Wracała do domu późno i unikała rozmowy. Za każdym razem, gdy próbowałem zacząć temat, wpadała w irytację i przerywała mi, więc przestałem próbować. Nie wiedziałem, że ona w tym czasie po prostu planuje swój następny ruch. W czwartek rano obudziłem się i zorientowałem, że nie wróciła na noc. Pisałem do niej kilka razy, ale nie odpowiedziała. Musiałem iść do pracy, ale byłem tak rozbity, że nie mogłem się skupić i wróciłem wcześniej do domu. Spędziłem godziny, czekając, aż wróci. Gdy minęła dziewiąta wieczorem, a jej nadal nie było i nie odbierała telefonu, zacząłem się poważnie martwić. Nie wiedziałem, co robić, więc zadzwoniłem do jej asystentki w pracy, żeby zapytać, czy wszystko z nią w porządku. Ku mojemu zaskoczeniu, jej asystentka powiedziała mi, że żona wzięła dwa dni wolnego i nie pojawiła się w pracy. Była zdziwiona, że o tym nie wiem. W tamtym momencie byłem już naprawdę przerażony. Zadzwoniłem do kilku jej przyjaciółek, by zapytać, czy nie jest z którąś z nich. Gdy wszystkie odpowiedziały, że nic od niej nie słyszały, zacząłem wyobrażać sobie najgorsze. Bałem się, że coś jej się stało, albo że w ostateczności postanowiła mnie zostawić. Zadzwoniłem do teściowej, by zapytać, czy może jest z nimi.
Nie była, ale teściowa bardzo się zaniepokoiła, gdy usłyszała, że zniknęła na dwa dni. Powiedziała, że spróbuje się z nią skontaktować i da mi znać, jeśli coś się wyjaśni. Ustaliliśmy, że jeśli dalej nie będzie z nią kontaktu, zgłosimy jej zaginięcie na policję. Przez kolejne pół godziny byłem w totalnej panice. Ale wtedy zadzwoniła moja żona. Powiedziała, że wszystko z nią w porządku, że potrzebowała czasu, by coś naprawić i że nie powinienem wciągać w to jej matki ani niepotrzebnie jej stresować. Brzmiała na zupełnie obojętną, wręcz zirytowaną. Fakt, że nie wykazywała najmniejszej troski o to, ile stresu mi zafundowała, doprowadzał mnie do szału. Ale się opanowałem i zapytałem, gdzie jest i kiedy wraca. Powiedziała, że wróci następnego ranka, po czym się rozłączyła. Poszedłem spać sfrustrowany i głęboko rozczarowany. Przez chwilę myślałem, że sam powinienem od niej odpocząć. Nie miałem jednak pojęcia, co mnie czeka. Następnego ranka obudziła mnie, będąc w wyjątkowo dobrym nastroju. Zapytałem ją, gdzie była poprzedniego dnia. Powiedziała, że rozwiązywała pewien problem. To, co opowiedziała później, przeszło moje najśmielsze wyobrażenia. A zapewniam cię, spędziłem tygodnie, analizując każdy możliwy koszmar. Zapytałem, co ma na myśli. Odpowiedziała, że ta ciąża wprowadzała do naszego małżeństwa głupie wątpliwości i nas niszczyła, więc postanowiła nas uratować i usunęła ciążę. Spojrzała mi prosto w oczy i powiedziała, że teraz nie mam już powodu, by wątpić w jej lojalność i możemy zacząć od nowa. Byłem oszołomiony. Myślę, że to pierwszy raz w życiu, kiedy używam tego słowa i naprawdę je czuję. Patrzyłem na nią i zapytałem, czy to jakiś żart. Odpowiedziała, że mówi śmiertelnie poważnie i ma nadzieję, że teraz wreszcie się uspokoję i przestanę zaprzątać sobie głowę bzdurnymi podejrzeniami. To był dla mnie moment przełomowy. Patrzyłem na nią jeszcze przez kilka minut, wstałem i wyszedłem. Bałem się, że jeśli zostanę z nią choćby chwilę dłużej, to psychicznie tego nie wytrzymam. Poszła za mną, ale powiedziałem, że ma się trzymać ode mnie z daleka, jeśli nie chce problemów. Widocznie ton mojego głosu wystarczył, by ją zatrzymać. W drodze do wyjścia z budynku zadzwoniłem do mojej prawniczki i powiedziałem jej, że rozwodzę się z żoną. Poprosiłem, żeby jak najszybciej rozpoczęła procedurę. Powiedziałem, że musimy dopilnować, by nie dostała ani grosza z moich pieniędzy i umówiłem się na spotkanie na następny dzień. Nie wiedziałem jeszcze dokładnie, jak to się wszystko potoczy, ale wiedziałem, co muszę zrobić. Zadzwoniłem do Darrena i zapytałem, gdzie jest. Powiedział, że jest gdzieś w Atlancie. Powiedziałem mu, że rozwodzę się z żoną i nie chcę tracić czasu, więc niech po prostu przyzna, że się z nią przespał. Przez kilka minut milczał, a potem tylko mnie przeprosił. To wystarczyło. Wiedziałem już wszystko.
Nie było już o czym rozmawiać. Zameldowałem się w hotelu na noc i przygotowałem psychicznie na to, co miało nadejść. Następnego ranka od razu poszedłem do kancelarii i przekazałem mojej prawniczce wszystkie szczegóły, zdradę, aborcję, całą tę historię od początku do końca. Powiedziała, że trudno będzie uzyskać rozwód bez alimentów, jeśli obie strony się nie dogadają, ale skoro moja żona ma dobrze płatną pracę i to ona jednoznacznie zawiniła, mamy szansę. Prawdę mówiąc, nie chodziło mi o pieniądze. Chodziło o zasady. Byłem skończony z tą kobietą. Nie mogłem uwierzyć, jak chłodna potrafi być. Czułem się, jakbym przez te wszystkie lata żył z obcą osobą. Kobieta, którą poślubiłem i kochałem, nie byłaby zdolna do czegoś takiego. Wiem, że spała z moim przyrodnim bratem, ale była też szansa, że to moje dziecko. I teraz nigdy się już tego nie dowiem. Po prawie sześciu latach związku, dostosowywaniu się do jej planów i robieniu wszystkiego, by być dobrym mężem, to właśnie dostałem w zamian. Zadzwoniłem do jej asystentki i zapytałem, czy jest w pracy. Była. Poprosiłem, by nie mówiła żonie, że dzwoniłem i skłamałem, że planuję dla niej niespodziankę. Wróciłem do domu, spakowałem jak najwięcej jej rzeczy w trzy walizki i wystawiłem je na korytarz. Następnym krokiem było wezwanie ślusarza i wymiana zamków. Nie chciałem jej widzieć. Nie chciałem jej w moim domu. Nie chciałem nawet na nią patrzeć. Spakowałem więc kilka własnych rzeczy do małej torby i wróciłem do hotelu. Nie chciałem być w domu, kiedy wróci. Kiedy wszystko było gotowe, zbliżała się godzina siedemnasta i byłem wykończony, zarówno fizycznie, jak i psychicznie. Gdy tylko dotarłem do hotelu, rzuciłem się na łóżko i natychmiast zasnąłem. Obudził mnie dzwoniący telefon. Oczywiście, to była moja żona. Postanowiłem dać jej dokładnie to samo milczenie, którym ona uraczyła mnie w dniu, w którym za moimi plecami usunęła ciążę. Dzwoniła raz za razem, a w telefonie pojawiły się dziesiątki wiadomości, których nawet nie chciało mi się czytać. Z mojego punktu widzenia nie miałem jej nic do powiedzenia. Po niemal godzinie nieustannego dzwonienia w końcu przestała. Myślałem, że się poddała. Ale potem dostałem wiadomość od Darrena. Napisał, że skontaktowała się z nim, pytając, czy rozmawiał ze mną. Powiedział jej, że to koniec i że wiem już wszystko. Przeprosił mnie jeszcze raz w wiadomości, ale nie miało to dla mnie żadnego znaczenia. Nawet mu nie odpisałem. Zastanawiałem się tylko, co robić dalej. Następny krok to moment, w którym być może posunąłem się o krok za daleko. Ale byłem złamany i upokorzony.
Nie wiedziałem, co robić. Powinieneś wiedzieć, że moja żona pochodzi z bardzo konserwatywnej rodziny z południa kraju. Tam robi się pewne rzeczy w określony sposób. Od momentu, gdy wzięliśmy ślub, jej rodzice naciskali na dzieci. Przez lata stawałem po stronie żony podczas każdego rodzinnego spotkania, tłumacząc, że nie musimy się spieszyć. Nigdy nie zdradziłem, że jedynym powodem, dla którego nie staraliśmy się o dziecko, była jej niechęć. Wiedziałem, że jeśli dowiedzą się o zdradzie i aborcji, nie będzie to dla niej przyjemne. Więc po raz pierwszy w życiu postanowiłem być małostkowy. Zadzwoniłem do teściowej. Spokojnie wyjaśniłem jej wszystko i powiedziałem, że rozwodzę się z jej córką, bo złamała moje zaufanie. Brzmiała na zszokowaną. Nie chciała mi uwierzyć. Powiedziałem jej, że Darren przyznał się do wszystkiego, a jeśli chodzi o ciążę, mogę pokazać pozytywny test i dokumentację lekarską z naszej pierwszej wizyty. Resztę może już sobie wyjaśnić z córką. Spodziewałem się, że moja żona wkrótce się odezwie. I rzeczywiście, wkrótce telefon znów nie przestawał dzwonić. Starałem się to przeczekać, ale po półtorej godziny nieustannych prób kontaktu w końcu odebrałem. Jej reakcja była zgodna z oczekiwaniami. Była wściekła i oskarżyła mnie o zrujnowanie jej życia bez powodu, mówiąc, że nie ma gdzie spędzić nocy. Zignorowałem jej próby wywołania we mnie reakcji i powiedziałem, że może zameldować się w dowolnym hotelu. Powiedziałem jej, by mnie więcej nie denerwowała. Dodałem, że wkrótce odezwie się do niej moja prawniczka i że od teraz wszelka komunikacja będzie się odbywać wyłącznie przez prawników. Powiedziałem też, że spakuję resztę jej rzeczy i mogę je dostarczyć, dokądkolwiek zechce. Odpowiedziała, że jej rodzice są wściekli i oświadczyli, że nie jest już mile widziana w rodzinie. Powiedzieli jej, że może zapomnieć o jakimkolwiek spadku. Nawet dla mnie to było zaskoczenie. Spodziewałem się ich gniewu, ale nie sądziłem, że posuną się aż tak daleko. Oczywiście nie powiedziałem tego żonie. Odpowiedziałem tylko, że trzeba było o tym pomyśleć wcześniej, zanim zrobiła wszystko za moimi plecami i że decyzje jej rodziców mnie nie interesują. Powiedziała, że jestem niedojrzały i małostkowy i że nie powinienem wciągać jej rodziców w nasze małżeńskie problemy, bo teraz jej życie jest zrujnowane, a ona nie ma nikogo. Odpowiedziałem, że nie obchodzi mnie to i się rozłączyłem. Zaczęła wysyłać kolejne setki wiadomości, wyzywając mnie na wszystkie możliwe sposoby i grożąc, że odbierze mi każdy grosz i sprawi, że tego pożałuję. Dostałem też telefon od mojego teścia. Powiedział, że wstydzi się swojej córki i przeprosił mnie za jej zachowanie. Dodał, że mają już dość pozwalania jej na wszystko i ma nadzieję, że to będzie dla niej lekcja. Poprosił mnie o dokumentację lekarską, którą z przyjemnością mu przesłałem. Od tego momentu minęło już kilka godzin.
Moja żona nie przestaje pisać. Myślę o tym, by ją po prostu zablokować. Ale gdzieś z tyłu głowy mam tę uporczywą myśl, że być może posunąłem się za daleko i powinienem był zatrzymać to wszystko między nami. Nie żałuję, że zmieniłem zamki i nie mam najmniejszych wątpliwości co do rozwodu. Ale wiem, jak ogromnym ciosem jest dla niej odcięcie przez rodziców. Zastanawiam się, czy powiedzenie teściom o zdradzie i aborcji mojej żony nie było z mojej strony zbyt okrutne. Aktualizacja pierwsza. Chciałbym podziękować wszystkim, którzy wsparli to, co zrobiłem. Wasze historie sprawiły, że poczułem się mniej samotny i dały mi pewność, że moja reakcja nie była przesadzona. Cały czas zajmuję się formalnościami rozwodowymi i nie jest łatwo. Moja żona odmawia współpracy i uparcie domaga się alimentów. Staraliśmy się dojść do porozumienia i uniknąć sądu, bo oboje wiemy, jak brzydko potrafią wyglądać takie sprawy. Ale wygląda na to, że dla niej to osobista zemsta i nie obchodzi ją zdrowy rozsądek. Cieszę się ogromnie, że miałem na tyle rozsądku, by wyrzucić ją z mieszkania, zanim zdążyła zabrać ze sobą dokumenty z U S G i test ciążowy, które nadal mam przy sobie. Rozmawiałem z Darrenem o całej tej sytuacji. Mimo że jestem na niego wściekły, powiedział, że będzie współpracował i jeśli zajdzie taka potrzeba, złoży zeznania. Unika wszelkiego kontaktu z moją byłą żoną i zablokował ją na wszystkich możliwych platformach. Przeprosił za to, co zrobił, choć jego przeprosiny nic dla mnie nie znaczą. Ale przynajmniej nie zaprzecza, jak to robiła ona. Nie mogłem się powstrzymać i zapytałem go o szczegóły romansu. Powiedział, że wszystko zaczęło się w ten weekend, kiedy wyjechałem do Paryża. Romans trwał przez cały okres, gdy mieszkał z nami, a później spotkali się jeszcze kilka razy, nawet po jego wyprowadzce. Powiedział, że nie miał pojęcia o ciąży ani o aborcji. Choć jestem na niego wściekły, wiem, że może się jeszcze przydać, jeśli sprawa rozwodowa się skomplikuje. Wiem też, że jedyny powód, dla którego nagle stał się taki wspierający, to fakt, że finansowo zależy od mojego ojca. Jego oszczędności się skończyły, a ojciec jasno dał mu do zrozumienia, że jeśli pogorszy sytuację, odetnie go na zawsze. Ojciec przyznał wprost, że jedynym powodem, dla którego jeszcze go nie odciął, jest to, że możemy go potrzebować, jeśli sprawy przybiorą niekorzystny obrót. Staram się ze wszystkich sił, by nie wybuchnąć wobec Darrena, ale nie jest to łatwe. Na razie nie ma żadnych pozytywnych wieści, poza tym, że wróciłem do mieszkania. Nie wiem dokładnie, gdzie przebywa moja była żona i nie potrafię nawet udawać, że mnie to obchodzi. Cieszę się, że jestem właścicielem tego mieszkania od dawna, jeszcze zanim ją poznałem, więc raczej nie ma szans, bym je stracił. To wszystko na teraz. Przygotowuję się na to, że rozwód będzie jeszcze bardziej brutalny. Nie mam za bardzo wyboru. Postaram się zaktualizować was, gdy sytuacja trochę się uspokoi. Mała aktualizacja druga. Oficjalnie jestem po rozwodzie.
Minęło około sześć miesięcy od poprzedniej aktualizacji i byłem całkowicie pochłonięty wszystkimi formalnościami. Od tamtego czasu sprawy ruszyły do przodu. Moja była żona początkowo była bardzo trudna we współpracy, ale po kilku przesłuchaniach wstępnych, zeznaniach i spotkaniach ugodowych stało się jasne, że jeśli pozwolimy tej sprawie trafić do sądu, to tylko jej zaszkodzi. Darren złożył zeznania pod przysięgą i mieliśmy już dowody na jej ciążę. Przynieśliśmy też potwierdzenie od naszej lekarki, która wszystko potwierdziła. Szczególnie mocne były przesłuchania, moja żona musiała odpowiadać na trudne pytania pod przysięgą, a jej postawa i niespójności tylko pogorszyły jej sytuację. Zeznania Darrena potwierdziły nasze podejrzenia, a jego przeprosiny, choć dla mnie bez znaczenia, stanowiły istotny dowód. Poza tym, w czasie ich romansu zrobili kilka zdjęć w intymnych sytuacjach, które Darren miał w telefonie. Nie dało się zaprzeczyć prawdzie. Po przesłuchaniach przeszliśmy do rozmów ugodowych. Atmosfera była napięta, ale adwokat mojej żony zrozumiał, że walka o alimenty nie ma sensu, biorąc pod uwagę jej wysokie zarobki i mocne dowody zdrady. Stało się jasne, że jej żądania nie mają szans w sądzie. Byliśmy gotowi dojść do porozumienia, ale nie zamierzałem dać się wykorzystać. Ostatecznie moja była żona się poddała. Zgodziła się zrzec alimentów. Ugoda gwarantowała też, że nie dostanie nic z moich aktywów poza tym, co wspólnie ustaliliśmy, co i tak było uczciwe, biorąc pod uwagę jej wkład w nasze małżeństwo. Cieszę się, że wszystko zakończyło się bez niepotrzebnego procesu, który tylko drenowałby moją energię i finanse. Ona otrzyma swoje rzeczy osobiste, a wspólny majątek podzieliliśmy sprawiedliwie. Ugoda pozwala nam obojgu ruszyć dalej bez dalszych powiązań. Czuję ogromną ulgę, że to już koniec. Ale nie mogę pozbyć się uczucia, że to wszystko było wielką stratą czasu. Nie tylko sam rozwód, ale całe to małżeństwo. Nie mogę uwierzyć, że zmarnowałem tyle czasu i energii, porzuciłem własne plany założenia rodziny dla kogoś, kto nie zawahał się zniszczyć tego wszystkiego dla kompletnych bzdur. Dziękuję wam wszystkim za wsparcie i rady były dla mnie bezcenne w tym trudnym czasie. Jeśli ktoś z was przechodzi przez coś podobnego, trzymajcie się i opierajcie się na bliskich. Z czasem będzie lepiej. Aktualizacja trzecia. Nie wiem, czy kogoś to jeszcze interesuje, ale na początku roku opu tutaj swoją historię, a od ostatniej aktualizacji minęło kilka miesięcy. Kilka godzin temu zadzwonił do mnie ojciec. Odebrałem bez większych oczekiwań, ale to, co mi powiedział, szczerze mówiąc, zostawiło mnie w osłupieniu. Okazało się, że Darren i moja była żona znów się spotykają. Nie miałem z nimi kontaktu i nie wiedziałem, że Darren znalazł pracę w mieście i się tutaj przeprowadził. Najwyraźniej to wystarczyło, by ich iskra na nowo się rozpaliła. I jakoś zapomniała o wszystkich obelgach, które rzucała w jego stronę podczas rozwodu. Czuję obrzydzenie.
Czuję się zdradzony i jakbym był głupcem. Mój ojciec powiedział, że dał jasno do zrozumienia zarówno Darrenowi, jak i mojej macosze, że nie chce mieć z nim już nic wspólnego. Przynajmniej czuję, że mam ojca po swojej stronie. I tyle. Mam nadzieję, że już nigdy nic o nich nie usłyszę. Nie sądzę, bym miał jeszcze jakieś aktualizacje.